Jezu, dzisiaj mnie prześladuje od rana, gdzie bym nie włączył, które nie te social media, czy Twittera, czy cokolwiek innego, czy nawet tylko na tym TikToku. Tylko to uważajcie, nie szukajcie tego sami, odradzam znacząco, ale na pewno już też do was dotarło. E, Beata Kozidrak. No nie jestem jakimś mega fanem e, jej twórczości, aczkolwiek kilka kawałków jest fajnych i jak tam jakieś Jezioro Marzeń gdzieś tam leci, to nawet podgłoszę, nie? E, Pani no już jest w wieku odpowiednim, żeby trochę się ogarnąć. Nie wiem, jakie tam były przesłanki na okoliczność tego występu, ale chyba był ostatnio koncert w Szczecinie. Nie polecam. Nie polecam oglądać tego popisu rodem z... No dobra, już nie będę wnikał w co, ale coś, coś, coś chyba ktoś stracił, odlepił się delikatnie od rzeczywistości i myślał, że mu, nie wiem, czterdzieści lat kurnia nagle ubyło. Nie ubyło. I tak jak nie jestem absolutnie w żaden sposób, wiecie, osobą, która by komuś narzucała, co wypada, co nie wypada, to tu mam wrażenie, że to nie wyszło. Ale może ja się mylę, bo ja nie jestem przecież alfą i omegą. Eee, jak żeście widzieli, to napiszcie, czy ja się mylę, czy to było ok, czy to nie było, czy to nie było ok. Może już, żeby się nie zagłębiać dalej. Po prostu było ok, nie było ok. No tak, tak więc takie mam i nie może mi ten yy, obraz wyjść sprzed twarzy, sprzed oczu, może nie sprzed twarzy, sprzed oczu mi ten obraz nie może zejść. I najgorsze jest to, że gdzie coś bym nie włączył, to znowu jest, jestem bombardowany tym występem, a już bym nie chciał. No ale cóż, tak działają social media. Jak coś wejdzie w tryb takiego wiralu, to, no to już się od tego nie odkleicie. No i to jest właśnie ten element, który u mnie się odwiralował. Ostatnio też miałem straszna rzecz, chińscy, chińscy robotnicy budowlani, to na TikToku bardzo mnie prześladowali, docinanie płytek i tak dalej, ale również wczoraj wskoczył mi trend Oktoberfestu i takich krótkich relacji z Oktoberfestu z, z dziewczynami w tych strojach. Widzieliście, że Kassandrę namówiłem na taki strój. Kurja, no mam ochotę jechać kiedyś na taki Oktoberfest. Nie wiem, już od wielu lat o tym mówię, ale nigdy jeszcze nie wybadałem gdzie, co, jak, z czym, gdzie będzie fajnie, gdzie będzie można przyjechać. Może macie jakieś wskazania, no to bym już w tym roku to nie, bo widzę, że to jest, to już trwa i to, nie wiem, pewnie się kończy. Pogoda była super na ten rok, wydaje mi się, na, na tą imprezę.
No, ale bym pojechał. No i to, to teraz w social mediach mi lata właśnie, że, że, że ten Oktoberfest i, i nawet fajne zdjęcia, no bo oczywiście skupiałem się na tych, na tych obrazkach, które warto obejrzeć, a nie które nie warto obejrzeć, co wam na wstępie yy, wspomniałem. Dobra, tyle. Czekam na wasze komentarze, bo ja muszę to jakoś, nie wiem, odreagować. To jest lodówka w sklepie. I rozumiecie, że wyłączona. Dla takich ludzi to powinno być jakieś specjalne miejsce w piekle, którzy coś takiego kurnia, do czegoś takiego dopuszczają. Po co ta lodówka, jak jest wszystko ciepłe? A potem się dziwią, że nie ma klientów. Nie ma towaru, nie ma lodówki, nie ma niczego. Klientów też nie ma. Taka opcja wróciła do mnie do domu. Zobaczymy, niech Kasandra jeszcze przeprowadzi próbę organoleptyczną, bo to może ja jestem nienormalny. A to jest po prostu pierwszej klasy jakościowy produkt, ale ja sobie chyba wezmę, żeby sprawdzić kawałeczek takiego arcypysznego parmezanu. Sprawdzę, czy kubki smakowe pracują jeszcze poprawnie. Czy to może w wyniku fast foodowej diety nastąpiło jakieś załamanie. Nie. Pyszny parmezan. Mm. Smakuje jak pyszny parmezan. Ja pierdzielę. Nie wiem, jak można tak pizzę spiermandolić. Powiem szczerze, że z bigosem i z paprykarzem wchodziła lepiej. Carbonara i druga to jest jakaś inna.
A dlaczego taka cała pizza w zasadzie tutaj jest?
No bo dwie były dzisiaj. Próbowałaś tej fantastycznej pizzy, jaka ocena?
No dwa.
Dwa?
Dwa.
Na sześć.
Dwa na sześć.
Zamawiać częściej?
Nie.
<laughs> Albo, bo u nas jest sytuacja taka, że dawniej się chodziło na pizzę taką, która była pizzą pieczarką się, taką no, po prostu...
Ta carbonara jest jeszcze gorsza niż tamta.
No.
Carbonara jest najgorsza.
No, kurier nie do zjedzenia wręcz.
Cytryna, mam tu coś dla ciebie. <laughs>
Pies też nie będzie chciał. E, najpierw się chodziło na taką pizzę, wiecie, że była pieczarka w środku z serem, potem wjechała Pizza Hut jako pierwsza pizza, jaka w ogóle była taka zagraniczna w Polsce, to wtedy ona się wydawała przepyszna. No, widzisz, no, punkt widzenia jest od tego, co już spróbowałeś w życiu, jakie masz punkty odniesienia.
Tak.
Jednak jak po, pojadło się takiej pysznej, fantastycznej pizzy z włoskich składników, to to coś tu disaster. Wspólnie w porozumieniu. Taki też elektroniczny wynalazek, podświetlająco, czyszcząco, mopująco na mokro.
E, no i korzystam z okazji, że jest, zanim wróci, żeby sobie tutaj doczyścić moją podłogę. Bo nawet to daje radę, muszę przyznać. Zwykły mop to jest straszna udręka, a to daje sobie radę. Nawet takie rzeczy, które chwilę tu na tych płytkach były, to, to są wciągane. Oczywiście test hub ze szczegółami tego rozwiązania. Jezu Chryste, co to za moda weszła na takie okulary i te dziewuchy to kupują, to jest najgorsze. Naprawdę, będzie trudno, żeby coś wybrać. A załóż te takie teraz modne.
Nie, bo to ja się w tym źle czuję.
Pokaż.
Nie.
O Jezu, dramat. Cześć gościuwa w tych w krótkich leginsach. Nie wydaje ci się, że Beata Kozidrak <coughs> zakończyła tą modę z sukcesem na krótkie leginsy?
Nie. Nie, bo ja właśnie sobie, mówiłam ci, kupiłam sobie krótkie leginsy i te takie rajtuzy, bo chciałam ci zrobić taki sam show.
To ja instaluję dzisiaj Tindera w takim razie. Japoński rap mi dzisiaj też wyskoczył na TikToku. Zszazamowałem go. Utwór się nazywa Swag. Hip Hop Rap dwa tysiące dwadzieścia trzy, tak się nazywa chyba ta składanka czy coś. No to se tym będę odreagowywał, ale kurnia jakoś nie wiem, wpadło mi w ucho. Posłucham sobie całej tej japońskiej e, płyty. The Mixtape taki ma, taką ma okładkę. Miyawachi, nie wiem, czy to jakiś znany szansonista. Nie mogę wam puszczać, bo mi przecież zaraz zdejmą film, ale Swag, e, Mia Muchi i tutaj u góry pisze Hip Hop Rap dwa tysiące dwadzieścia trzy. To jest takie coś jak pod strzechą, jak się ode mnie jedzie. Czemu, szafa, nie jedziesz do tego pod strzechą? Masz blisko, byś nie musiał w te korki się ładować i byś sobie tam coś mógł zjeść. Pewnie gdzieś jest to we vlogach, ale dostałem tam najgorszego na planecie z oceną zero na sześć steka. I od tamtej pory tak się zniesmaczyłem do tej karczmy pod strzechą, że nie jestem w stanie tam się ponownie wybrać. Coś było to okropnego. Wydaje mi się, że to były jakieś odgrzewanki z wesela z dnia poprzedniego, czy z jakichś innych rzeczy. Straszne przeżycie. I to już dobre, dobre kilka lat minęło od tego strasznego przeżycia. I do tej pory nie jestem w stanie się przekonać, żeby tam spróbować ponownie. Nie wiem, może warto, ale, ale jeszcze, jeszcze musi upłynąć chyba z dekada, żebym zapomniał o tym przeżyciu. Porządki przed zimą. Cześć Cytryna, pozdro wszystkich. Mało, mało łapek. Yy, użyty raz w tym sezonie. Nie było czasu.
Drzewa mi już porosły, też by je trzeba przyciąć, ale na razie to to zdemontuję, bo jak już się ma zaraz zrobić gówniana pogoda, to dobrze by to było zdjąć. I taki jest właśnie plan na dziś. Rzut oka od spodu, jak to wygląda. A, to jest podzielone, bo tu z jednej strony zasysa powietrze, a z drugiej wypuszcza ciepłe. I takie rolki są. No dobrze, dobrze. Panowie już jeżdżą, transport przeprowadzki cały kraj, ale A D H D. A tu proszę bardzo, myszory wchodzą do chałupy. Rozstawiać trzeba przed jesienią te pułapki, bo pies Cytryna se z tym nie daje radę. Cytryna, masz! Chodź! Dzisiaj dzień wyjeżdżania przesyłek. Power Bank, Bank Energii wyjeżdża.
A cytryna nadzoruje to wszystko.